Dobry wieczór. <laughs> Słuchajcie, na zewnątrz plus 350 stopni. Tam w ogóle nie ma co wychodzić. Dlatego Lech przyniósł koszulę, bo chłop wie, co to znaczy. Podo swoją przyniósł. Ja już chciałem, jak widzicie, ja też mam, <laughs> już przebrałem się w samochodzie. Fajnie jest bez niczego przed samochodem wystąpić i wzbudzić takie jakieś dziwne spojrzenia tutaj w tych parkach warszawskich. Pomyśleli sobie, na pewno, nie no to ja przy samochodzie się przebrałem i widziałem już, pomyśleli, a konferencja nauczycielska, pewnie pedofil. Ale to wiecie, taka moda teraz jest to. Moi drodzy, ja chciałem taki temat zarzucić krótki. Na koniec taki, żebyście się trochę jednak rozluźnili. I Władek też się rozluźni się, Władek. Widzę cię. I see you. Jak nie uczą się nauczyciele, jak nie powinni, albo jak się uczą, jak powinni, albo sami sobie już dośpiewajcie sprawę. Bo ja bym chciał powiedzieć takich kilka, no zdaje się chyba rzeczy jasnych, ale to ciekawe, czy wy też tak to widzicie, bo ja tu będę sobie pstrykał. O. Proszę Państwa, czy wszyscy się uczą? No nie jesteście o tym przekonani. Wiadomo, nauczyciele nie muszą się uczyć, bo już prawie wszystko umieją, więc co się tam będą uczyć? Dlatego też nie ma w was takiej pewności w tym, co mówicie. Jak ja zapytałem, że czy wszyscy się uczą, wszyscy, no tak, tam jakieś. No i gdzie się uczą wszyscy? Jak człowieka się zapyta, gdzie się uczysz, to każdy odpowie właśnie w szkole. To Monia jedna na szkoleniach się uczy, bo jest jakimś kujonem, ale wszyscy przeważnie się uczą w szkole. Oczywiście jest to jedno z większych kłamstw edukacyjnych w ogóle XXI wieku albo XX już, ponieważ tradycyjnie Amerykanie, którzy wszystko badają, tak? Ile śluzu zostawia ślimak, jak pełznie. Oni to zmierzą, zważą i podadzą w kaloriach. To oni zbadali, że 70% naszej wiedzy w ogóle nie pochodzi ze szkoły. Cholera, skąd ją wzięliśmy? 70% naszej wiedzy w ogóle i dzieciaków nie pochodzi ze szkoły. Pochodzi od rówieśników, od rodziców, z telewizji kiedyś, w tej chwili głównie z internetu, ale na Boga nie ze szkoły. Skąd w was to przekonanie, że jak pytam, gdzie się wszyscy uczą, to wszyscy w szkole? <laughs> Jakieś... Słuchajcie, nie. No ale dobra, ale dlaczego się uczą? I kto się uczy? Jak ja bym zapytał kogoś, jakie są zawody, że ludzie muszą się cały czas uczyć?
Moja żona, patrząc na mnie, powiedziała, to pewnie nauczyciel. Bo się bała, wiadomo, że ja tak sądzę. Ale prawda jest taka, że jak powiemy, kto się ciągle uczy, to wszyscy mówią, no lekarz. Lekarz ten uczy się ciągle, no i prawnik. Prawnik uczy się ciągle, no bo wiadomo. Tylko wiecie, pamiętacie ta ostatnia sprawa, że nie ta nerka wycięta coś? Ja to nie wiem, czy to z tymi lekarzami też nie jest trochę przegięcie już, bo oni wycinają nie te rzeczy, które tam mieli wyciąć, lewą stronę z prawą gubią, ale to jeszcze potrafimy jakoś uzasadnić. Lateralizacja skrzyżowana, te sprawy, coś nie wie, tam lewa półkula, tu prawa. No, znacie to, tak? Z prawnikami ostatnio też szału nie ma. Nie ma, nie ma, bo widzieliście, że prawo w Polsce można w zasadzie na jednym posiedzeniu Sejmu wywrócić do góry nogami. I znacie obietnicę miłościwie panującej nam JKR, która mówi, no po wyborach to karta nauczyciela, no, no. To tam będziemy mieli akcję w 2 dni, myślę. Łącznie z miesięcznymi społecznymi konsultacjami. Słuchajcie, <clears throat> kto się w ogóle rozwija, kształci? No bo lekarz, prawnik na pewno, ale pytanie, czy praczka? Wy wiecie, że nie znalazłem hasła pracz? Nie ma, jest shop pracz. Ale faceta, który pierze, nie ma. Jest tylko praczka. Dlatego ja praczkę. Czy praczka się rozwija i się uczy? No jak ja bym dziś powiedział, że mam proszek, który pierze wszystko, to zostanę śmiechem zabity. Bo dzisiaj jest proszek do tkanin lekkich, ciężkich, białych, kolorowych, mniej kolorowych, średnio kolorowych. 60. A proszę bardzo, XI. XI 65 i bis 30 lat temu prały wszystko. Pełen zestaw tkanin łącznie z nonajronem. Teraz ta specjalizacja poszła w tą stronę, że praczka musi znać 70 gatunków proszków. Proszę bardzo, a płyny do prania, jakież to było proste. Kokosal albo FF. Koniec wyboru. A dzisiaj ile znacie? Perwoll, taki śmaki, zmiękcza, zapach nadaje. Jakbym ja własnego zapachu nie miał. Bez sensu. Bez sensu. No dobra. Ale proszę państwa, był taki facet Henry Ford, który produkował ten samochód taki, który wyglądał jak dyliżans. Co to wiecie, jak samochód się wybiera, bo to dzisiaj było dobre, nie? Czerwony ma mieć 4 koła i klakson. To jest dość prosty sposób na wybranie każdego auta. I Henry Ford stwierdził, że ten, kto przestaje się uczyć, jest stary w ogóle. Bez względu, czy ma 20-80 lat. Że zatrzymuje się w którymś miejscu rozwoju, o czym mówił też Kaczmarzyk, jak żeście go słuchali. Tak? Że generalnie tam do 6 lat się coś tam rozwija, a 6 lat to już koniec, dead. Moje dziecko wczoraj skończyło lat 7, ja nie wiem, czy on się już rozwija, się boję. Trochę zęby mu wypadają, ale co dalej?
No dobra, słuchajcie, jest tu jedno wielkie pytanie. Czy nauczyciel się uczy? O, jakieś, widzę jednak w was niepewność. Bo nauczyciel tak naprawdę to on umie już, bo przecie on uczy. On uczy, niesie kaganek oświaty, wlecze go, wlecze kaganek oświaty po korytarzach szkoły, dzwoniąc jak duch potępiony. Ale czy on się uczy? Czy jednym tchem bylibyście w stanie wymienić obok lekarza i prawnika nauczyciela? To wy tak. A czy przejdzie to przez gardło któremukolwiek z kandydatów na prezydenta? Słyszeliście coś na ten temat? Nie, ja też właśnie nie, jakoś nie wiem. Myślałem, że coś z uszami mam nie tak, ale... Słuchajcie, profesor Morbitzer kiedyś wyświetlał takie slajdy, których ma tam 500 i je zmienia. Zawsze można jakiś trafić ten sam. Ja zobaczyłem, że na jednym slajdzie był taki tekst, że analfabetami XXI wieku będą, czy są ludzie, którzy nie potrafią uczyć się, oduczać tego, co się właśnie nauczyli i uczyć ponownie, bo tamto, czego się nauczyli, jest bez sensu. Co takiego? Efler? Toeffler to powiedział. Nie Morbitzer. Ja od Morbitzera usłyszałem dlatego. Słuchajcie, sprawa jasna. Ale jak uczy się nauczyciel? Ja bym chciał przedstawić taki schemat uczenia się nauczyciela, tak? W postaci zlecenia pracy przez dyrektora. Wyobraźcie sobie sytuację, siedzi dyrektor tu, widzę cię, widzę. I on wymyślił sobie to, prawda, apel jakiś i na apelu trzeba zrobić podkład muzyczny. Podkład muzyczny trudny, bo ma się składać z czterech połączonych ze sobą piosenek. I ten nauczyciel dorywa, ten dyrektor, tak, dopada nauczyciela na przerwie, taką panią Basię czy Zosię, bo większość jednak kobiet nauczycielek, tak? I mówi tej Zosi, słuchaj, za 2 tygodnie jest apel, ty byś połączyła te 4 piosenki, no. I uwaga, algorytm postępowania nauczyciela. Tak jest! Oczywiście, panie dyrektorze. Z radością biorę to na klatę. Takie rzeczy to super. W tym momencie dyrektor się odwraca. Nauczyciel ma inną minę. Ja ci kurka, co, jakie połączył? A ja nie mam kompetencji. Ale jak to się robi? Sklejać to, montować ludzie, dajcie, coś zróbcie. No i wtedy nagle, jak już się wywnętrzy, że nie ma kompetencji, że on nie umie, to słuchajcie, nie jest dobrze.
Generalnie Emmett Brown, pamiętacie ten film? Powrót do przyszłości, prawda? On się generalnie, no kurka, co robić, co robić? Zadzwonię do znajomych. Telefon ratunkowy, wszystkie koleżanki. Kacha, ty umiesz łączyć te pliki. Nie, kurde, no wiesz co, zlecił mi. No przyszedł, zlecił na pewno, cham. Na przerwie przyszedł jak nigdy, wiesz, ta przerwa, co tam jedliśmy, nie? Przychodzi, mówi, że Jezus Maria, druga koleżanka nie wie, trzecia, 7 koleżanek, wszystkie ze szkoły nie wiedzą. Co robić? Może książka? Jezus, po angielsku! Znalazłem, Boże! Po angielsku. Jezus, po niemiecku! Myślę, dam radę, to co mówił Lech. Dam radę, może będzie po polsku. Nie ma! Nie znaleziono Audacity! A może chodziło ci to o audyt? Nie. Nie chodzi mi o audyt. Jezus nie ma po polsku. Co robić? Kursy w ODN-ach. Jest! Biorę! Biorę kursy w ODN-ach. Słuchajcie, panika. Nie ma nic na temat Audacity. Nie robią kursów takich w ODN-ach. Boże, jak to połączyć? I nagle nauczyciel przypomina sobie, mam dzieci. Mam dzieci w klasie, na którym mogę to zlecić, bo pewnie umieją. Uwaga! Algorytm postępowania ucznia. Uczeń, dostawszy zlecenie od nauczyciela, Jasiu, na akademię masz przygotować, prawda, akcję pod tytułem połącz 3 piosenki ze sobą, czy 4. Jasio przychodzi do domu, ruch pierwszy, otwiera Facebooka i zadaje pytanie. Z jego 1700 znajomych, których ma normalnie codziennie tam w tym Facebooku, 600 odpowiada, że jest bałwanem, 20, że połącz se sam, durniu, ale 10 odpowiedzi jest: użyj programu Audacity, zainstaluj te sam tam. Co? Drugi ruch ucznia. Instaluje Audacity. Drugi ruch. Wiecie, tu była wściekłość nauczyciela dopiero. On już ma zainstalowane oprogramowanie. Ruch trzeci. Lezie do YouTube, żeby pooglądać, jak to się robi. On nie pyta nikogo, bo tam są filmy instruktażowe. Uwaga, ruch czwarty. Dzieli się z tym, co zrobił w ciągu 20 minut, czyli połączył, z nauczycielem. Jezus. I to jest twarda rzecz. Ja sobie tu umieściłem ten znak dzielenia się, bo on, słuchajcie, nie niesie mu tego na płycie, ani na pendrive'ie nie dzielę. On mu daje linka.
Słuchajcie, to nie jest chichu śmichu. Bo nauczyciel wymaga, a uczeń mówi, przecież wysłałem do pana linka takiego. Jezus, jakiego linka? Jezus Maria. To co ja mam z tym zrobić? Mi kazała dyrektorka połączyć, a nie linka mi tu. Ale dobra, wysłał linka. Proszę Państwa, najciekawsze, że oba algorytmy, jak już jest zakończone, kończą się jednakowo. Nauczyciel zostaje najlepszym fachowcem od łączenia w szkole i wszystkie akademie do końca kuźwa świata będzie teraz, wiecie, obrabiał tym. Tak jest. Ale co wtedy dyrektor myśli sobie? Nie no, jednak jestem fajnym zarządcą. Od razu wybrałem, spojrzałem, Zosia. A Zosia, bach i proszę. Teraz na każdą akademię będzie Zosia. Już wszyscy wiedzą, nie dekoracje w szkole, o nie. Nie, Zosia teraz będzie od dźwięku na akademiach. Przez następne 70 lat do emerytury. Dobra. <clears throat> Proszę Państwa, a gdzie w ogóle uczą się nauczyciele? Wiecie, gdzie się w ogóle uczycie? Gdzieś? Proszę Państwa, tak, śmiech na sali. Na radach pedagogicznych. <laughs> Szkoleniowych nie mogę. <laughs> Czyli się zamawia kogoś, on mówi, przychodzi wyposażony w te napakowane te pendrive'y, tam 100 giga. Wciska 500 slajdów, 600 stron skopiowanych i pierwsze pytanie. Przepraszam, przepraszam, proszę pana, a kiedy my skończymy? Bo wiecie. I drugie pytanie, bo a nuż nie trzeba notować, nie? Czy tą prezentację dostaniemy na pendrive'ie? Dostaniecie. O, super. To już można wrzucić luz i 3 godzinki z głowy. Przecież wszyscy macie takie szkolenia. No dobra, gdzie się jeszcze szkolimy? Na wewnątrzszkolnych kursach. Czyli wewnątrz szkoły się zbiera zespół i mówi, słuchajcie, chodźcie, się czegoś pouczymy. Nie. <laughs> Tak, tak. <clears throat> Dobrze, że się śmiejecie, bo to właśnie śmieszne jest. Nie, że siadamy i mówimy, słuchajcie dziewczyny, zebrałyśmy się dzisiaj, może się trochę pouczymy nowoczesnej technologii jakiejś. Dobra, praca zespołowa jest passé w szkole w ogóle. W zespole pracuje tylko 1-3. No ja nie widziałem, żeby trzech fizyków, których w ogóle nie ma w żadnej szkole. Może u Baśki jest trzech fizyków naraz, tak? Tak? Siadło i powiedział, słuchajcie panowie, jest fajny program fizyczny, rozkminimy go.
Albo panie matematyczki, nie? Słuchajcie, widziałyście ostatnie badania? Widziałyście ostatnie? Wiecie, kto dostał, a w ogóle wiecie, kto dostał Nagrodę Nobla z matmy? Zobaczcie, jakie to ciekawe. Przecież wiem, dlatego mówię. Ale oni nie wiedzą, że nie ma nagrody z matmy. No dobra, brak przepływu informacji, bo nikt z nikim w szkole nie rozmawia, to wiecie o tym, że każdy swoje roboty, 1000 papierów wypełni, żeby było ok. No i brak wspólnych celów, bo my mamy cel, naszym celem jest nauczenie matematyki, a celem fizyka nauczenie. No właśnie, są dwa różne przedmioty, tylko cyferki mają te same. To jest zmiana myślenia w głowie, że my uczymy o czymś, co się nazywa nauka. To jest nasz wspólny cel, żeby czegoś nauczyć. Ale nie, matematyk mówi, ale panie, ja mam tu w siatce, mam matematykę, koniec tam. Fizyka to może zahacza. No i proszę państwa, dlaczego my nie uczymy we własnych szkołach? Dlaczego my nie tworzymy tych takich zespołów? Bo trudno być prorokiem we własnej szkole. Ja się kiedyś śmiałem z takiej akcji OSKO, która trwa zresztą do dzisiaj, że dyrektor z jednego miasta robi szkolenie na jakiś temat w drugim mieście, a z tego drugiego miasta dyrektor przyjeżdża z tej szkoły, która była szkoleniowa, do tej szkoły tego dyrektora i szkoli u niego. Bo jakby dyrektor wykazał się wiedzą, to nauczyciele będzie, nie, ale się mądrzy. Zobaczcie. Albo nauczyciel. To to samo jest z nauczycielami dokładnie. No dobra. Na kursach w ODN-ach można zdobywać wiedzę. Proszę Państwa, przeglądnąłem pierwsze 3 linki WODN-ów. Uwaga, czego się uczymy? Prezentacja multimedialna. Ciekawy sposób na zajęcia. Na przykład z WF-u. Prawda? Jak skak wzwyż zrobić. Fajne musi być. Uwaga, tu jest mocna rzecz. Edytor tekstów pracy nauczyciela. 60 godzin. Ha? Ha, ha. Proszę, można... Tworzenie i formatowanie dokumentów jest. I umieszczanie dodatkowych elementów na stronie. Szaleństwo po prostu. Uwaga, tworzenie dydaktycznych prezentacji multimedialnych. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, co to jest PowerPoint, proszę. 60 godzin. Który rok mamy? Który? 15. Nowe możliwości PowerPoint 2010. Ciepłe jeszcze te możliwości są. Się od słońca nagrzały. Atrakcyjna lekcja z tablicą interaktywną. Czyli wieszam tablicę, dziś patrzą, ale atrakcyjnie, fajnie, czad. Taki temat. 30 godzin.
Hot Potatoes jako program do tworzenia ciekawych, multimedialnych pomocy dydaktycznych. To tak jak ja bym napisał, że dziś, proszę Państwa, omówimy dokładnie zasadę działania i składowe silnika Forda T z 1900 roku. To się nauczymy. To Hot Potatoes, słuchajcie, to jest z poprzedniej epoki, z internetu 1.0, a mamy 2.0, a idzie za nami 3.0, ale można sobie na kursie to zrobić. Gracjana też dzisiaj pokazywała, że w eTwinningu nawet Hot Potatoes jeszcze jest. Niektóre rzeczy trzymają się mocno. A jest 1000 narzędzi, które zastępują dokładnie Hot Potatoes, są dużo łatwiejsze i dużo efektowniejsze. Ale Hot Potatoes wchodzi. Słuchajcie, na kursach firmowych się uczymy, bo są firmy, które organizują kursy i my tam możemy iść i się czegoś nauczyć. No i oczywiście podobno na kursach online, ale kursy online są niefajne, dlatego że po pierwsze trzeba siedzieć, <laughs> czytać tam trzeba, klikać w jakieś ekrany durnowate i na koniec wydrukować sobie samemu certyfikat. Dyrektor powie, no co, nie online kurs? To każdy panie może zrobić. Każdy w ogóle za kurs. Więc kursy online też passé. Tylko pytanie zawsze dochodzi, skąd on to cholera wie? Jak już przychodzi ktoś z wiedzą do szkoły, skąd on to wie? Dyrektor mówi, ale panie Jacku, pan nie ma żadnych poświadczonych kursów tutaj. Jak pan to w ogóle te kable tam łączy? To z głowy pan jakoś? Proszę państwa, bo my wszystko wiemy z Facebooka. Haha. I z naszych blogów. I uczymy się od siebie. To jest nieprawdopodobna moc. Bo, moi drodzy, jak ja sobie wymyśliłem kiedyś, że ja chciałbym, żeby być na wszystkich konferencjach, jakie odbywają się edukacyjne w Polsce, to pomyślałem, do cholery, przecież na tych konferencjach są jacyś ludzie. To wystarczy, że ci ludzie napiszą, co jest na tej konferencji, a ja przeczytam i te najważniejsze rzeczy z tych konferencji do mnie dotrą. To był pomysł na założenie w ogóle grupy, a że Facebook, bo Facebook jest najszybszy. Najszybciej działa, jest najbardziej efektywny. Kto z Państwa jeszcze nie ma Facebooka, albo zastanawia się, co założyć, albo mówi, nie no, gdzie tam na Facebooku, to wiadomo, że tam tragedia, nawet w kościele mówią, że nie. To moi drodzy, dlaczego nie? Powiedzcie mi, dlaczego nie Facebook, czyli twarzoksiążka? Tak? Dlaczego nie? A dlaczego nie praca w zespole, ale w zespole nie siedzącym przy jednym krześle, ale w zespole, który tworzy się z tymi możliwościami w całej Polsce? Niby dlaczego nie? A dlaczego nie uczyć się od nauczycieli praktyków, którzy to robią? Kto pisze programy szkolne? Taką podstawę programową kto pisze? Profesorowie, ile oni mają lat?
No tylko Pyżalski jest młody i Lechu duchem. Ale oni nie pisali podstawy programowej, są rozgrzeszeni. No, zmusimy ich. Słuchajcie, no właśnie cały pic w tym, że świat tak szybko galopuje, że nie nadążamy. Wszyscy nie nadążamy. Kwestia w tym, żeby jednak jakoś w głównym nurcie się znaleźć. Dlatego uczymy się od praktyków, bo oni to robią. Wszystkie rzeczy, które czytacie Państwo na superbelferskim blogu, czy na fanpage'u, czy jeśli ktoś jest w grupie, my to robimy. Więc jeśli my to robimy, nie opisujemy, tak samo w IT w edukacji, w którym no mnóstwo nauczycieli pisze, tam są opisane tylko rzeczy, które nam się udały, które wyszły, które zrobiliśmy sami. No ale uwaga, właśnie dlatego warsztaty. I właśnie dlatego można się uczyć od kolegi i koleżanki. Przecież w szkole jest to niewykonalne. W normalnej szkole, takiej standardowej polskiej, nauczenie się czegoś od kolegi i koleżanki jest w ogóle, tak można przyjść i podejść i powiedzieć, słuchaj Anka, widziałem, słyszałem, że umiesz takie rzeczy, naucz mnie. No nie mówcie, że tak robicie. Moi drodzy, skąd powstaje taka sieć? Sieć powstaje z chęci, a chęć bierze się z pasji. Jeśli lubicie waszą robotę, czyli fedrowanie węgla przy tablicy, to macie pasję. A z pasji bierze się chęć samodoskonalenia. Czy chęć można wzbudzić? Bo to jest takie pytanie zasadnicze. Czy chęć można wzbudzić? Tak i mamy na to dowody. Mamy my jako grupa na to dowody, że my jesteśmy w stanie wzbudzić chęć na przykład w ludziach, którzy nie wiadomo dlaczego w wakacje, w sobotę i w niedzielę, płacąc pieniądze, przychodzą do biblioteki słuchać Ścibora. W Warszawie. Nie wiadomo. Czyli mamy na to dowody, że to, co robimy, to w jaki sposób przekazujemy, że u Marty się dzieje, że jak ona prowadzi szkolenia, to potem nauczyciele powtarzają to, modyfikują, robią lepsze, gorsze rzeczy, ale to wszystko idzie w jakąś dobrą stronę, to się rusza. To to, o czym mówił Lech Mankiewicz, że naszym zadaniem, naszym zdaniem, moim osobistym zdaniem, edukację można naprawiać tylko od dołu, nie od góry. Dlatego też sieć pod tytułem powstała z potrzeby ma się nijak do sieci pod tytułem każemy wam zrobić z sieci, my men i wy się zsieciujecie, będziecie tam pracować. Kto wie, jak wyglądają sieci, to wie, to też nie będę o tym specjalnie mówił. Bo biała tasiemka. Biała tasiemka to zakaz narzekania. Chciałbym powiedzieć też o drzwiach od stodoły na koniec już prawie.
Bo jest takie słynne hasło, które rzucił nasz obecnie panujący prezydent, że polski pilot to jak trzeba, to potrafi polecieć nawet na drzwiach od stodoły. Znacie to, nie? No i to jest przeniesione na całą edukację. Znaczy, polski nauczyciel jak trzeba, to nawet na komputerze z 2001 roku. Spokojnie daje sobie radę z tymi nowymi technologiami. Internetu nie ma? Przyniesie. I zrobi. Gdyż jak trzeba, to polski nauczyciel nawet na drzwiach od stodoły, kochani. Nie trzeba mu żadnych tam technologii, internetu, Wi-Fi i komórków czy telefonów mizianych. On to zrobi bez tego. Jest tutaj Monika, nie miała komputerów. Pierwsza lekcja komputerów, kreatywność dzieci cudowna. Trzeba było zrobić lekcję informatyki, dzieci same narysowały klawiatury, a z pudełek po butach zrobiły ekrany. Działało! Szła lekcja informatyki. Wpisy w dzienniku, odbyło się. Działa. Trochę jednak nie o to chodzi. Ja chciałbym być takim nauczycielem, który ma szansę pracować z najnowszymi technologiami, nie dlatego, że drzwi od stodoły, tylko ja bym se chciał latać raptorem, a nie drzwiami od stodoły. No i moi drodzy, był taki pan, Jim Rohn, który doszedł do wniosku, był takim mówcą kreatywnym, który stwierdził, że w ogóle tak naprawdę standardowa edukacja, czyli to, co uprawiamy w szkołach, zapewni nam przeżycie. Natomiast samokształcenie na pewno fortunę. Czego wam życzę. Do widzenia.